Jochoj, cześć, siemanko, w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić sobie wyzwanie pierwszego tygodnia z questa Rebelia. Musimy nawiązać połączenie przy posterunku siódemki. Jest to pierwszy etap właśnie tego questa, także lecimy na posterunek siódemki. Możecie polecieć sobie tutaj, możecie polecieć tutaj, możecie polecieć tutaj. Do wyboru, do koloru, tak szczerze. A nowe osoby jeszcze zachęcam do subskrybowania tego kanału, jeżeli tego nie robią. To jest co, lądujemy sobie tutaj i jak widzicie na mapie już mamy tutaj podpowiedź, gdzie się znajduje to urządzenie do nawiązywania połączenia. Także co, nawiązujemy sobie to połączenie i teraz musimy odwiedzić posterunku siódemki. Mamy 1 na 3. Ok, także najprostszym sposobem, żeby odwiedzić sobie te posterunki i w jednej grze, to jest po prostu wzięcie rifta, no i polecenie na inne posterunki. Także i dotarliśmy do drugiego posterunku siódemki. I został tylko jeden Halo Quest. Może się zaliczyć, dzięki wielkie. Lecimy na trzecią lokację. No i jestem na trzecim posterunku siódemki, także quest zaliczony. A ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się i cześć.